Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Adusty Tribe, będziemy jechać do Bydgoszczy. Jest z nami specjalny gość Czesio27 i osoba dawna z nagrywek. Może się pokazać.
Siema, moje eluszki kokoszki! Tak, to ja moje.
<laughs> No, dawno nie było odcinka, ale to nieważne.
Chodź, Kuba.
Siema, Eniu.
Budujemy teraz sobie naszego busa.
Teraz patrz to. Déjà vu.
Pamiętam to.
Jadę sobie w zachodniku. O, tam.
Dobra. <clears throat>
Dobra, ja lecę nara.
Ogólnie w ostatnim odcinku z Bydgoszczy... No kurna, nie wejdę tu. No. Jak ja mam wejść do tego busa?
Déjà vu.
Bo chyba nie mam uprawnień psychicznych, co? Wyjdź tam.
Co jest?
O, dobra.
Co to jest za bariera?
No właśnie, ja nie wiem. Bo to jest na pewno, no tak, na pewno to jest nasze. A czekaj, wejdź i weź to.
Nie da się właśnie tego
Albo... Ej! Ej! Zawalili tam busa! Wsiąść i to się przewróci. Tylko... O!
Co, jeszcze on jest czarny?
A! O! Już myślałem, że się nie przewróci, bo nie ma silnika.
A on teraz jest czarny, nie wiem.
No bo <laughs> to jest mój, jakby. O, błagam was, dajcie mi tam wejść. Niewidzialna bariera.
Otwiera.
Nie no. Nie da się tam wejść.
Tyłem!
A, jesteśmy...
Jesteśmy debilami.
Dobra, chłodnica. A.
Mam kolejny silnik, czy to normalne?
<laughs> Raczej nie.
Nie wiem, choć się domyślam.
A bo my już mamy silnik, to dobra.
F to place. Czy to jest na pewno na silnik?
Legenda mówi, że tak.
<laughs> Dobra, wezmę paliwo na pełnię. Na pełnię. Kto to robi? Nie mamy przez to paliwa.
Brawo, Kuba, przez ciebie nie mamy paliwa.
To 7 litrów. <laughs> To tylko 7 litrów.
No to mamy paliwo.
Chwila, nie psujcie tego busa.
Ale ty nie możesz tego kampera tak Kubuś robić. Tak, to jest mój brat. Bo ty właśnie go przewracasz i potem mamy problemy, a ty przestań już tak, okej?
No.
Podać komuś dodatkowe paliwo? Kuba!
Ej, w sumie się przyda.
Wow. Dobra, to ja...
To możesz napełniać.
Dobra. Jak tu się otwiera kurek, ej, halo.
Gdzie są... Gdzie to... Ale co?
Może jeszcze jest gdzieś tam dodatkowe paliwo, idź szukaj.
Pomocy! <laughs> O, dobra.
Idź szukaj dodatkowego paliwa, może jest.
Nie da się włożyć. O, jest. I teraz tutaj to. A drzwi są już wsadzone, to? Tak. F to place. Dobra, wszystko chyba mamy.
Dobra, Kuba.
Dobra, to wsiadamy.
Wsiadaj.
Czy nagranie jest?
Ja idę do przodu.
Jest. Dobra, wsiadać. I
Kubuś, musisz już usiąść.
ruszamy, żeby nie było jeszcze tak jak w jednym odcinku, że ktoś wysiądzie i wywali autobus w kosmos. <laughs>
Kubuś, siadaj. No siadaj, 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 no siadaj. Dobra, jedziemy.
Ja już wiem, co do tego odcinka dam.
Wiesz, to do Bydgoszczy, widzowie.
Stary, stary, ja już wiem, co do tego odcinka dodam. Jak będziemy czekali, aż ten twój brat usiądzie.
Co?
Zobacz.
Ja zrobię cięcie montaż, tak?
Zobaczysz.
Ale że 2 hours later, tak?
O! No. Stary, driftujemy.
A, ale urwał, ale to było dobre.
Ale urwał!
Dobra.
Ty, bo ty zamknąłeś chyba, nie? Zamknąłeś paliwo.
No, no.
No co on robi?
Tak, no kurwa.
To przez niego nas tak wywala w kosmos.
Dobra, brawo, nie będziesz w odcinku. Siadaj. No siadaj!
Ja ciebie... Dobra.
To już była. No wysiadaj, wysiadaj, no.
Wychodzisz.
Wysiadaj.
Wyjdź.
Wychodzisz.
Damy ci prezent.
Nie. Dawid ci prezent. Ej, zaczekaj na mnie. Za to, że jesteś niegrzeczny. Dobra, jedziemy.
Siadaj. Uciekam.
Bo ja... Nie!
Tam jest zombie. <laughs> Co to było?
Dobra, już się robi.
O!
Zrobisz będzie na słońce. Co jest? Ej, ty mi wywaliło. Trudno. O, mam.